Błędy logiczne to argumenty, które wydają się słuszne, ale w rzeczywistości nimi nie są. Ogólnie rzecz biorąc, są one używane celowo w celu przekonania lub manipulacji, a w niektórych przypadkach nieumyślnie z powodu ignorancji lub niedbalstwa. Błędy utrudniają dojście do prawdy, faktów, powodują nieporozumienia, wypaczają prawdę i przedstawiają fałszywe argumenty. Pozwalają też na manipulację i odwrócenie uwagi rozmówcy od głównego wątku. Są to nieuzasadnione twierdzenia, które wydają się logiczne i są przedstawiane tak, jakby były prawdziwe. Błędy logiczne mogą wystąpić świadomie, aby wygrać dyskusję, przekonać lub zmanipulować, lub nieświadomie, w desperacji, aby obalić dobry, rzeczywisty argument. Dlatego, aby wykryć lub unikać błędów, konieczne jest krytyczne myślenie i znajomość najczęściej wykorzystywanych błędów logicznych – logical fallacies. W tym odcinku WszystkoWszedzie przedstawimy najpopularniejsze z nich. Bądź ciekawy! Na najlepszych uczelniach amerykańskich i europejskich młodzież uczona jest logicznej dyskusji. W szczególności duży nacisk kładziony jest na rozpoznawanie i unikanie logicznych błędów. W tym odcinku WszystkoWszedzie przyjrzymy się najbardziej popularnym błędom logicznym. Pierwszy z nich to argumentacja ad hominem, z łacińskiego do osoby. Jest rodzajem nieformalnego błędu logicznego. Zamiast argumentować przeciwko stanowisku danej osoby, argumentum ad hominem atakuje charakter lub działanie tej osoby, starając się ją zdyskredytować. Ta strategia jest retorycznie błędna, ponieważ charakter, motyw, wykształcenie lub inna cecha osobista danej osoby są logicznie nieistotne dla tego, czy jej argument jest prawdziwy czy fałszywy. Wyzwiska są powszechne w błędzie ad hominem. Na przykład aktywiści ekologiczni są nieskuteczni, ponieważ wszyscy są leniwymi obrońcami drzew. Innym popularnym bardzo przykładem w naszej rzeczywistości może być: a jego ojciec był komunistą. Informacja o pochodzeniu rodziców danej osoby nie ma nic wspólnego z logicznym argumentowaniem i przekonywaniem się na argumenty i fakty. Nawet dziecko zbrodniarza wojennego może mieć rację i przedstawiać logiczne wywody. Idźmy dalej. Kolejnym ciekawym i często przytaczanym błędem logicznym jest błąd czerwonego śledzia. Z angielskiego red herring. Błąd czerwonego śledzia to celowa próba wprowadzenia w błąd i odwrócenia uwagi publiczności poprzez poruszenie niepowiązanej kwestii w celu fałszywego przeciwstawienia się danej kwestii. Zasadniczo jest to próba zmiany tematu i odwrócenia uwagi od głównego tematu dyskusji. Przykład czerwonego śledzia.
W odniesieniu do mojego niedawnego oskarżenia o korupcję powiedzmy sobie jasno, co naprawdę jest ważne. Bezrobocie. Naprawdę musimy skupić się na tworzeniu miejsc pracy, a w ramach mojego 10-punktowego planu oto co powinniśmy osiągnąć. I tak dalej. Politycy często starają się uniknąć trudnych pytań, na przykład o własne niedociągnięcia, poruszając ważną, ale nieistotną kwestię, jaką jest bezrobocie, albo błędy swoich poprzedników. Błędy poprzedników tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia dla oceny bieżącej działalności nowego ministra. Kolejnym błędem logicznym jest błąd modowy lub błąd wagonika kolejki, bandwagon fallacy. Błąd logiczny lub argumentum ad populum pojawia się, gdy opieramy słuszność naszego argumentu na tym, ilu ludzi wierzy lub robi to samo, co my. Innymi słowy twierdzimy, że coś musi być prawdziwe dlatego, że jest popularne. Ten błąd może łatwo pozostać niezauważony w codziennych rozmowach, ponieważ na początku argument ten może brzmieć rozsądnie. Nie ma jednak faktycznie wpływu na to, czy każdy, kto twierdzi, że X, jest do tego uprawniony. Przykład błędu logicznego, modowego lub bandwagon. Coraz więcej osób zaczyna wierzyć, że joga pomaga nam nawiązać kontakt z naszym prawdziwym wnętrzem. Dlatego joga jest najlepszym sposobem na nawiązanie kontaktu z naszym prawdziwym wnętrzem. W tym przypadku argumentem jest to, że rosnąca popularność idei jest wystarczającym powodem, aby zaakceptować tą ideę jako prawdziwą. Jednak sama popularność nie wystarczy, aby potwierdzić argument. W czasach Mieszka I większość ludzi uważała, że Ziemia jest płaska. Nie stanowi to o prawdziwości tego twierdzenia. Kolejnym bardzo ciekawym błędem logicznym jest błąd słomianego człowieka, strawman fallacy. Jest to błąd logiczny, który polega na zniekształceniu argumentu przeciwnika w celu ułatwienia jego obalenia. Wyolbrzymiając lub upraszczając czyjeś stanowisko, można łatwo zaatakować jego słabszą wersję i zignorować jego prawdziwy argument. Przykład błędu słomianego człowieka. Osoba pierwsza. Myślę, że powinniśmy zalegalizować marihuanę. Osoba druga używająca tego argumentu. Czyli nie masz nic przeciwko temu, że dzieci będą zażywać ekstazy i LSD? W tym przykładzie osoba pierwsza nigdy nie sugerowała, że branie narkotyków przez dzieci jest w porządku. Osoba druga doprowadza oryginalny argument do logicznej skrajności i tworzy absurdalny, łatwy do obalenia argument, czyli słomianego człowieka, którego można wtedy łatwo obalić. Strawman fallacy. Kolejnym ciekawym i często używanym błędnym argumentem jest błąd śliskiego zbocza, z angielskiego slippery slope.
Na przykład rząd nie powinien zakazywać narkotyków. W przeciwnym razie rząd musiałby również zakazać spożycia alkoholu i papierosów, a wtedy cukier i inne śmieciowe jedzenie też musiałyby zostać zakazane. Następną rzeczą, o której wiesz, jest to, że rząd zmusi nas do codziennych ćwiczeń, a w końcu rząd kontrolowałby każdy aspekt naszego życia. W tym przykładzie nie ma dowodów na to, że prohibicja narkotykowa nieuchronnie prowadzi do innych polityk, które nastąpią później. Dlatego błąd ten nazywa się śliskie zbocze, ponieważ sugeruje w nim rozmówca, że wystąpienie jednego kroku w danym kierunku spowoduje, że sprawy potoczą się jak po śliskim zboczu, w dół, powodując lawinę kolejnych wydarzeń. Jeżeli tak by miało być, musiałoby to zostać przekonywująco zaargumentowane. Kolejnym ciekawym błędem logicznym jest pochopne uogólnienie. Błąd pochopnego uogólnienia lub pochopne wyciąganie wniosków występuje, gdy używamy małej próbki lub wyjątkowych przypadków, aby wyciągnąć wniosek lub uogólnić regułę. Przykład błędu logicznego pochopnego uogólnienia. Mój ojciec palił 4 paczki papierosów dziennie od 14 roku życia i żył 100 lat, więc palenie naprawdę nie może być dla ciebie też takie złe. W tym przypadku nie ma wystarczająco dowodów, to znaczy wyjątkowy przypadek jednej osoby, żeby wyciągnąć wniosek. Palenie nie jest takie złe. Innym desperacko używanym w dyskusji fałszywym argumentem jest fałszywy dylemat lub błąd albo-albo. Jest to powszechna technika perswazji w reklamie. Przedstawia nam tylko dwie opcje, nie biorąc pod uwagę szerokiego zakresu możliwych alternatyw. Dajmy przykład dylematu logicznego w reklamie. Kampania na rzecz testów na zwierzętach pokazuje dwa obrazy. Jeden przedstawiający dziecko, a drugi szczura i stawia dylemat, kogo wolałbyś zobaczyć na żywo. Innymi słowy, kampania sugeruje, że testy na zwierzętach i śmiertelność dzieci to jedyne dwie dostępne opcje. Trzeba ratować albo życie zwierząt, albo życie dzieci. Jest to fałszywy dylemat, ponieważ w badaniach istnieją inne alternatywy dla testów na zwierzętach. Aktywiści postanawiają to zignorować i zamiast tego grać na uczuciach swoich odbiorców, co jest emocjonalną manipulacją. Ludzie często mylą korelację, to jest fakt, że dwie rzeczy dzieją się jedna po drugiej lub w tym samym czasie, z przyczynowością, faktem, że jedna rzecz wywołuje drugą rzecz. Przykład błędu logicznego korelacji przyczynowości lub post hoc. Badania wykazują korelację pomiędzy niskim poziomem witaminy D a stwardnieniem rozsianym. Jednak twierdzenie, że niski poziom witaminy D powoduje stwardnienie rozsiane, byłby logicznym błędem, ponieważ należy wziąć pod uwagę inne czynniki, które mogą być zaangażowane w jakikolwiek obserwowany związek między tymi zmiennymi. Możliwe jest na przykład, że osoby ze stwardnieniem rozsianym mają niższy poziom witaminy D z powodu zmniejszonej mobilności i ekspozycji na słońce, a nie na odwrót. Ważne jest, aby dokładnie uwzględnić czynniki, które mogą być zaangażowane w każdy obserwowany związek. Fakt, że dwa zdarzenia lub zmienne są w jakiś sposób powiązane, niekoniecznie oznacza, że istnieje między nimi związek przyczynowo-skutkowy i nie może nam wskazać kierunku jakiegokolwiek związku przyczynowo-skutkowego, który istnieje.
Korelacja dwóch zjawisk jest często używana do wnioskowania o przyczynowości, ponieważ jest warunkiem koniecznym. To znaczy, jeżeli A powoduje B, to A i B muszą być ze sobą skorelowane, występować w pobliżu siebie. Nie jest jednak to warunek wystarczający. To znaczy, jeżeli A i B mogą być skorelowane bez żadnego związku przyczynowo-skutkowego. Jest wiele innych opisanych błędów logicznych, które będą na pewno tematem na osobny podcast. Na koniec, gwoli żartu, przytoczę mój ulubiony argument i błąd logiczny. Jest to błąd logiczny nazwany argumentum ad Hitlerum. Błąd ten polega na zasugerowaniu, że skoro zrobił coś Adolf Hitler, to znaczy, że to coś musi być błędne. Na przykład, jeżeli Adolf Hitler pił co rano szklankę mleka, to argumentum ad Hitlerum sprowadzi tą czynność do absurdu, ponieważ wykonywał ją ktoś, kto był zbrodniarzem, więc nikt więcej nie powinien się w taki sposób zachowywać. Wiele innych ciekawych przykładów błędów logicznych, które omówimy sobie w innym odcinku. Uważam, że gdyby dziennikarze, politycy, a także wyborcy byli świadomi podstawowych błędów logicznych, nie byłoby tak wielu manipulacji i odwracania uwagi, a więcej rzetelnej dyskusji. Dlatego każde dziecko i każdy dorosły powinien znać i umieć zidentyfikować podstawowe błędy logiczne. Tym sposobem doszliśmy do końca dzisiejszego odcinka, zatem jest to dobra okazja, aby poprosić słuchaczy o danie suba, czyli włączenie subskrypcji tego kanału i zaapelować: bądźcie ciekawi.